Gdy siedzę w pubie nad kuflem piwa, gdy huczy we łbie i pomysłów brak, od tego piwa łeb mi się kiwa, a w forsę trafił szlak. Gotowym wtedy ja nawet z diabłem za kufel piwa podpisać pakt, a me marzenia browaru mają smak.
Kuzyn przeprowadził się do Lisiego Ogona i dlatego mu tam jest tak dobrze, że jak po prostu... I prawda jest taka, że ilekroć do niego jadę, to ten stół wygląda tak, jak ten. Nie, ten wygląda lepiej. Co tutaj pani ciekawego przywiozła?
No dzisiaj mamy pasztet swojski robiony. Oczywiście mamy rzodkiewki kiszone, ciasto własnej roboty. Zapraszamy później na żurek swojski, rolady drobiowe, różne nadziewane, chleb ze smalcem, z kiszonym ogórkiem, oczywiście swojski smalec.
Tysiące razy w myśli wkładałem czarne garnitury jak jakiś gość. Z pogardą wszystkie puby mijałem, by zrobić im na złość. Lecz jak tu myślą swym kroku dotrzymać i przeżyć taki drastyczny cios, kiedy ktoś z piwem mój zakapslował los.
Podaj adres strony internetowej Urzędu Gminy w Białych Błotach.
W W W kropka białe błota
I co dalej?
kropka P L.
A kropka czy bez kropki?
Z kropką.
Dobrze. <laughs> No to jest ważne, proszę państwa. No te kropki są niezwykle ważne.
Zaproszę śmierć, niech ze mną wypije, gdy szantą będzie żegnał mnie pub. A kiedy spuchnie, to wywinę się z jej łap.
Nasz ym, taki wymysł, rzodkiewka kiszona, ciasto domowego wypieku, y, schab zwijany, nadziewany, chleb ze smalcem,
Czy zespół jest, czy panie są gotowe? Czy muzyka jest gotowa i przygotowana?
pasztet pieczony.
Czy publiczność nagrodzi tak?
To jeszcze mamy ogóreczki.
Gdyby dziś tak przyszło się zbierać, to z wielkim umrę gestem przypiję klaty i szmal ostatni, a wam zostawię resztę.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz, o, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia, popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. La, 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 Śpiewajcie z nami, ile się da. La, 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 la. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia. Popatrz, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też.
Tak gwizdek, tak gwizdek ściągamy, tak gwóździe jeden gwóźdź wbijamy. Żeby wszyscy mieli porówno, tak? Oj, ja widzę, jak prądki idą, ale w prądki lisi ogon.
Miła Małecka, Szymańska, brawa, drodzy Państwo.
I Żuli ma znowu zagadkę.
Ja mam tutaj kolejność, proszę Państwa, tutaj tego i w ogóle kto wygrał, a kto przegrał, chociaż przegranych nie ma, bo wszyscy wygraliśmy, bo mogliśmy się tutaj pokazać i wydaje mi się, że ogólnie wszystko wyszło bardzo dobrze. Trzecie miejsce i tutaj użyję sformułowania zagranicznego, ex aequo, Białe Błota i Lisi Ogon. No nie, no trochę wie, no więcej entuzjazmu, proszę Państwa, no.